No i tutaj jeszcze takie małe jedno, jedno sprawdzanie, czyli makro dwójka. On jest w stu procentach sprawny i jest mega stabilny. Jeśli gdzieś się tam chodzi dalej poza domem. Także robimy jeszcze taki jeden test, żeby wam pokazać, że wiornik głupot nie gada, żeby tam ktoś mi nie pisał, że wiornikowi się nie chce naprawiać albo coś. I tak dalej, i tak dalej. Czyli tak jak widać, też makro popierduje. I on ma bardzo małą sondę w tej chwili założoną tam, sześciocalową, która mm, bardzo mało ilość zakłóceń ściąga. No. I też tak samo popierduje jak i te inne wykrywacze. Tu mamy teraz tak. To były dwa tony, są włączone w tej chwili. trzy siedemdziesiąt siedem. I też popierduje. Tylko makro ma o tyle lepiej, że ma trochę jakichś filtrów własnych w programach, więc coś mu nieco można tutaj się pobawić. Trzeci ton. Tu jest czułość dziewięćdziesiąt pięć w tej chwili. Ten tryb jest nieco płytszy, jest nieco stabilniejszy niż dwa tony. I tak samo popierduje. Jeszcze są tam dwa tryby, ale Deep to akurat będzie mało stabilny jest tryb. No. Też, też, też wykrywacz zbiera zakłócenia. No. Słychać, nie słychać? Słychać. To są, to są takie same typowe zakłócenia jak na tamtych wykrywaczach. Tak samo, tak samo popierduje. Dwa sygnały, jeden sygnał. Cały czas, cały czas zakłócenia z okolicy zbiera. No. Dlatego mówię, że się po prostu nie da normalnie sprawdzać ani za bardzo naprawiać sprzętów z jakimiś usterkami, które są, się wzbudzają. No. Bo ten, ja gdzieś jakbym był, to na deepie mogę na dziewięćdziesiąt pięć chodzić i po prostu wykrywacz działa, działa super. No to niestety są takie, są takie zakłócenia, że jest lipa. No.
Także jest ogólnie duży problem z u mnie z zakłóceniami ostatniego czasu. Tak jak zawsze mówiłem, bo miałem dużą sondę, przełożyłem i duża sonda to w ogóle była lipa, dopiero gdzieś tam dalej działała. No. To, typu, to są takie same, same, yy, same wzbudzania się jak w innych, w innych tych wykrywaczach. Także jest lipa po prostu, no. No. I mimo, że makro ma jakąś tam tą obudowę trochę ekranowaną w środku, ale to i tak nie za wiele pomaga. Nie. Dobra, to na tyle, także nic z tym nie zrobię. Czas się po prostu, wszystko się z latami zmienia. Infrastruktura po prostu się rozrasta, coraz więcej różnego typu powstaje internetów, z, z nadajników. Nawet nie wiem, czy jakieś te panele od fotowoltaiki nie zakłócają otoczenia, jeśli one mają jakieś przekaźniki Wi-Fi i inne jakieś dziadostwa. No. No zresztą, kolega ma dwu, jedynkę Makro Racera, u niego kiedyś też byłem i też wykrywacz się podobnie zachowuje. Są takie miejsca i, i po prostu y, tereny, że, że w tym samym terenie wykrywacz czasem jest spokojny, można chodzić normalnie, czasami się po prostu nie da chodzić, trzeba czułości schodzi z czterdzieści procent. No. Dobra, jak widać, nie ma na to rady.